Kultura pozorów. Żyjemy w świecie pełnym kontrastów, gdzie z jednej strony dążymy do autentyczności, a z drugiej uwielbiamy tworzyć pozory. Wiele z nas marzy o tym, by być postrzeganym w określony sposób, niezależnie od tego, czy rzeczywistość temu odpowiada. Chcemy wyglądać młodo, więc inwestujemy w kosmetyki, operacje plastyczne, diety cud, lecz czas i tak robi swoje. To tylko jeden z przykładów, gdzie pozory zdają się być ważniejsze od prawdziwej treści. Ale ten trend wykracza daleko poza naszą codzienną dbałość o wizerunek. Przyjrzyjmy się kilku innym dziedzinom życia, gdzie pozory często przyćmiewają rzeczywistość. Żywność i zdrowie. Firmy spożywcze opanowały sztukę manipulacji naszym postrzeganiem ich produktów. Reklamy promują jedzenie jako fit, naturalne, bez cukru, ale czy kiedykolwiek sprawdziłeś skład na etykiecie? Okazuje się, że wiele z tych produktów w rzeczywistości zawiera niezdrowe tłuszcze, sztuczne słodziki, konserwanty, które mogą negatywnie wpływać na nasze zdrowie. Wszystko to w imię pozornej dbałości o klienta, podczas gdy prawdziwym celem jest zwiększenie sprzedaży. Medycyna i farmacja. Firmy farmaceutyczne również mają swoje sposoby na manipulację naszymi wyobrażeniami. Wielokrotnie jesteśmy przekonywani, że dany lek wyleczy nas z choroby, jednak w rzeczywistości jedynie łagodzi objawy, nie usuwając przyczyn dolegliwości. W konsekwencji, zamiast cieszyć się zdrowiem, stajemy się zależni od leków, które musimy przyjmować stale, aby utrzymać pozory dobrego samopoczucia. Moda i luksus. Świat mody to kolejny obszar, gdzie pozory są kluczowe. Nosimy drogie ubrania, które mają świadczyć o naszym statusie społecznym, ale ile z tych marek rzeczywiście stawia na jakość, a nie tylko na logo? Jak często zdarza się, że produkt, który kosztuje fortunę, jest wykonany z tanich materiałów, lecz jego wysoka cena wynika jedynie z wizerunku marki, a nie z realnej wartości. Media społecznościowe. Media społecznościowe stały się areną pozorów. Ludzie kreują swoje idealne wersje siebie, pokazując tylko to, co chcą, by inni widzieli. Instagram pełen jest zdjęć pięknie wyglądających ludzi, którzy w rzeczywistości mogą borykać się z problemami, o których nigdy nie wspomną. Tworzymy idealne profile, ale często nie mają one nic wspólnego z naszą rzeczywistą codziennością. Polityka, pozorna demokracja. Polityka jest doskonałym przykładem miejsca, gdzie pozory odgrywają dominującą rolę. W teorii żyjemy w demokratycznych społeczeństwach, gdzie możemy wybierać naszych przedstawicieli i decydować o przyszłości naszych krajów. W praktyce jednak często okazuje się, że demokracja jest jedynie fasadą. Mamy możliwość wyboru polityków, lecz gdy ci nie realizują swoich programów, nie ma realnych mechanizmów ich odwołania. Jesteśmy skazani na czekanie do następnych wyborów, podczas gdy oni mogą działać według własnych interesów, ignorując obietnice wyborcze.
Dodatkowo rządy oraz organizacje międzynarodowe, takie jak Unia Europejska, często realizują programy i cele, które nie mają podstaw demokratycznych. Decyzje, które mogą mieć ogromny wpływ na życie milionów ludzi, są podejmowane za zamkniętymi drzwiami, bez konsultacji ze społeczeństwami, które będą musiały ich przestrzegać. W ten sposób, mimo deklaracji o transparentności i odpowiedzialności, polityka staje się grą pozorów, gdzie władza jest w rękach nielicznych, a obywatele mają jedynie iluzję wpływu na kluczowe decyzje. Edukacja i certyfikaty. Wielu z nas uważa, że posiadanie dyplomu renomowanej uczelni jest gwarancją sukcesu. W rzeczywistości jednak dyplom to tylko dowód ukończenia nauki, a nie świadectwo prawdziwych umiejętności czy pasji. Warto zastanowić się, ile razy pozory wiedzy, ukryte za tytułami i certyfikatami, przysłaniają brak realnych kompetencji i doświadczenia. Dlaczego tak kochamy pozory? Dlaczego preferujemy pozory nad rzeczywistością? Odpowiedź może być prosta: pozory są łatwiejsze do zaakceptowania, przyjemniejsze do konsumowania. Rzeczywistość bywa trudna, brzydka, wymagająca. Pozory dają nam poczucie kontroli nad tym, jak jesteśmy postrzegani, a jednocześnie pozwalają ukryć nasze prawdziwe oblicze przed światem. Ale jak długo możemy żyć w świecie, gdzie pozory dominują nad treścią? Żyjemy w czasach, gdy wartość autentyczności jest coraz bardziej doceniana. Może nadszedł czas, by zacząć pytać, czy to, co widzimy, naprawdę jest tym, czym się wydaje? Może czas, by zacząć szukać prawdy, zamiast karmić się iluzją. W końcu, w świecie pełnym pozorów, autentyczność staje się najcenniejszą walutą.